Witam serdecznie wszystkich uczestników tego oto spotkania. Ja przypomnę wszystkim nazwę tego spotkania, dla mnie bardzo wymowną, jak zawsze. <laughs> Nazwy zawsze pojawiają się w moim świecie, ja ich nie wymyślam, one przychodzą, budzą mnie czasami w środku nocy, przychodzą gdzieś w jakichś nieoczekiwanych momentach, ja zawsze mam ze sobą kartkę papieru albo dyktafon, więc tutaj powiem tak, słowo, które przyszło do mnie jako nazwa telekola, pierwsze, to było destrukcja. <laughs> Ale stwierdziłam, że raczej nie będę zapraszać ludzi na kola o destrukcji, bo tego już wszyscy mamy serdecznie dość. Mamy dość destrukcji naszych finansów, destrukcji naszych związków, najbardziej mamy dość destrukcji swojego ciała. <laughs> Natomiast jak troszeczkę pomedytowałam z tą nazwą, to w środeczek, tak w sam środeczek, tyci, tyci, malutkie, dodateczek, który tam wszedł do środka, to było słowo kon. I wyszła nam z tego dekonstrukcja. I okazało się, że konstrukcja i destrukcja to jest jedno. To jest odsłona tego samego procesu z jednej i z drugiej strony, a tam jest nawet trzecia strona. O tej trzeciej stronie będziemy mówić chyba jeszcze nie dzisiaj, ale <laughs> myślę, że zdążymy w trakcie tych czterech spotkań. Mamy cztery spotkania, więc te cztery spotkania, myślę, jestem pewna na tę chwilę, wystarczą nam do tego, żeby dokonać dekonstrukcji, <laughs> która włącza, zdecydowanie włącza destrukcję i konstrukcję takich podstawowych założeń, z których nie zdajemy sobie sprawy. Dlaczego? Tych akurat. Ponieważ te, z których zdajemy sobie sprawę, one nami nie manipulują. Te definicje waszego świata, te założenia na temat was, waszego ciała, waszych finansów, waszych domów, związków, wszystkiego waszego, te, z których zdajecie sobie sprawę, to jest ważna informacja na starcie, proszę ją zakodować, to są założenia, które świadomie wybieracie i jeśli uważacie, że one wami sterują, to też jest wasz świadomy wybór, żeby tak uważać. Niektórzy kłócą się ze mną, jak przychodzą do mnie na sesję i mówią, ja mam to i to i to i nie mogę sobie z tym poradzić. A ja zawsze mówię, jeżeli wiesz, że masz to i to, to jest twój absolutnie świadomy wybór, żeby udawać, że nie możesz sobie z tym poradzić.
Jeżeli weźmiecie ode mnie te informacje, to jakieś 70, 75%, 80% waszych problemów dzisiaj i w tej chwili znika. I mówię całkiem poważnie, nie przesadzam. Mówię to i wszystko, co mówię, wszystko, czego uczę, wszystko, czym jestem, to jest moje doświadczenie i to są moje sukcesy i porażki po drodze na ścieżkach mojego życia. Konstrukcje, dekonstrukcje i destrukcje. Wszystko w jednym. Więc ja powiem jeszcze raz, wszystkie ograniczenia, które wiecie, że macie, tak się wypowiadacie, tak to brzmi w waszym słowniku, wszystkie ograniczenia, z których zdajecie sobie sprawę, są ograniczeniami, które nie manipulują wami same z siebie. To są ograniczenia, których sami używacie do manipulowania samym sobą, żeby pokazać samemu sobie siebie bardziej ograniczonego. I teraz ktoś powie, dlaczego robimy taką głupotę?
Tak.
To jest pytanie, które od razu się nasuwa. Więc powiem tak, w niektórych przypadkach jest to absolutna głupota, bardzo głęboka głupota. W niektórych przypadkach jest to doskonałe narzędzie do samopoznania. I to światło, które chcę rzucić na negatywne definicje, które macie na temat samych siebie, to światło rozświetli wiele waszych ścieżek. To znaczy, wszystkie wasze negatywne definicje na temat was, wszystkie są przede wszystkim tylko definicjami. Ale każda definicja doprowadza do pewnych doświadczeń. Zmiana perspektywy, zmiana definicji musi doprowadzić do nowych doświadczeń, do innych doświadczeń. Musi, musi tak być. Jest to nowa informacja, która rekonfiguruje system, musi dojść do zmiany. Więc jeżeli coś się nie zmienia, to znaczy, że nie korzystamy w pełni z negatywnej definicji, którą uprawiamy, która ma nam coś dać. I teraz ktoś powie, ale co może mi dać negatywna definicja na temat mnie samej, mnie samego? Może. Może, jeżeli na naszej drodze wybraliśmy pewien temat, który chcemy eksplorować, o którym chcemy się dowiedzieć bardzo dużo, a założę się, że każda z Was, każdy z Was ma dzisiaj pewien ogląd swojego życia, bo na te spotkania trafiają ludzie raczej świadomi swojego życia, nie nieświadomi, nieograniczeni, udający, że są ograniczeni w pewnych sferach. Więc każda z Was, każdy z Was ma pewien ogląd swojego życia i jak zobaczycie, to przez wszystkie zdarzenia, przez wszystkie ograniczenia, przez wszystkie trudności przewija się pewna nić.
Nić tematyczna. Czyli w jednym zdarzeniu będzie o tutaj, tutaj wychodziła, w innym zdarzeniu będzie tu wychodziła, tu wyjdzie centymetr, a tu wyjdzie pół metra, a tam wyjdzie taka lina wielka zaciągnięta jeszcze z hakiem na końcu. Ale będzie to ta sama nić, będzie to ten sam smak, ta sama wibracja, ten sam klimat. I każda z Was, każdy z Was może dotrzeć do tego nawet werbalnie, znaleźć pewien klucz, znaleźć pewien komunikat, który jest wspólną platformą wszystkich waszych tak zwanych ograniczeń. Niektórzy, tak jak zauważam i patrzę też na siebie, mają więcej niż jedną nić, natomiast jakby spojrzeć bardzo szeroko, to jednak da się je wciąż wrzucić do jednego worka. Ja powiem ze swojego doświadczenia, na wszystkich moich ścieżkach, ja w cudzysłowie walczyłam w życiu z dwoma rzeczami. Z byciem niechcianą i odrzucaną, to jest mój jeden temat, który przepracowuję w tym życiu. Drugi temat to jest bycie oszukaną. Oszukanie i odrzucenie. To są moje klimaty z mojego życia, prawdopodobnie nie jednego. Więc jak się to objawia? Objawia się w różnych dziedzinach, czyli począwszy od oszukania w sklepie na małą kwotę, po oszukanie na setki tysięcy złotych, po kradzieże różnych zasobów, mówię nie tylko finansów, czy zabieranie, zapożyczanie jako swoje, chociaż moje, po moje wielkie starania, żeby ktoś chciał, żeby ktoś zechciał, żeby ktoś zrobił. Mówię tu o związkach, o pracy, o biznesie, o różnych wątkach. To są różne natężenia, różne doświadczenia, natomiast zawsze w każdym z tych zdarzeń pojawiają się te dwa tematy. One są blisko siebie, bo oszukanie i odrzucenie jest de facto jednym, tylko w bardzo klarownych odsłonach. Więc ponieważ ja to dzisiaj wiem, to te rzeczy dzisiaj mnie nie niszczą i nie dotykają. I wiem, że kiedy postawię wisienkę na torcie i nie będę się obawiać już tego w żaden sposób, nie będę tego doświadczać już w żaden sposób, to temat mojego życia się zmieni. Wtedy pojawią się dwie ścieżki. Albo śmierć, albo nowy temat. To hardkorowo pojechałam teraz. Natomiast niektórzy, którzy mają jakiś temat do przepracowania na jakimś odcinku swojego czasu, mówię tutaj o przepracowaniu, nie przerabianiu nie wiadomo jakich brudów i czyszczeniu karmy, o tym na chwilkę krótko powiem, bo o tym był inny webinar, do którego Was odniosę, jeśli ktoś na nim nie był. Natomiast ja nie mówię tu o oczyszczaniu, nie mówię tu o przerabianiu swoich słabości, mówię tutaj o świadomości tego, z czym pracujemy w tym życiu, ale nie co oczyszczamy w tym życiu, tylko w jaki sposób, używając danego ograniczenia, my rozwijamy się w tym życiu. Widzicie różnicę? Jest drastyczna.
W jaki sposób ja rozwijam się w tym życiu dzięki temu tematowi, który eksploruję, dzięki moim negatywnym definicjom na temat siebie, które doprowadzają mnie do tego tematu, który eksploruję, dzięki moim wszystkim osądom na temat siebie, gdzie ja, nieograniczona istota, udaję, że jestem ograniczona, żeby złapać nową perspektywę siebie jako istoty energetycznej. Rozumiecie? Powtórzę ostatnie zdanie.
Tak, to.
Najważniejsze. Najważniejsze jest ostatnie zdanie. Niektóre, nieprawdę powiedziałam, wszystkie negatywne definicje, które macie na temat siebie, możecie użyć ich jako narzędzia do ekspansji, bo one nie służą do niczego innego. One nie są po to, żeby was umniejszyć, one nie są po to, żeby was upokorzyć, one nie są po to, żeby wam utrudnić życie, one są tylko częścią spolaryzowanej rzeczywistości, której albo użyjecie jako wroga, albo jako przyjaciela na ścieżce do własnego samorozwoju.
Czyli my wtedy chcemy sięgać po więcej.
Oczywiście, że tak. Nigdy byśmy nie sięgali tak ochoczo po więcej, gdybyśmy nie dostawali kopa w tyłek.
No, prawda.
Natomiast pytanie, jak długo chcemy być kopani, jak długo chcemy być poniewierani, jak bardzo nie chcemy zmienić perspektywy na to, co tak naprawdę tam się dzieje, żeby to coś doprowadziło nas do miejsc, do ludzi, do zdarzeń, do manifestacji, które będą dowodem na to, że jesteśmy na innym poziomie. I tamto zdanie, które miałam powtórzyć, powiem jeszcze raz innymi słowami. Negatywne definicje, do których dotrzemy, do kilku z nich bazowych na pewno tutaj dotrzemy. Chciałabym, żeby każda z Was dotarła z moją pomocą i z pomocą nas wszystkich do tych kluczowych definicji, do tych Waszych kluczy, Waszych tematów, do Waszych tematów, które eksplorujecie w tym życiu i od nich, żebyśmy weszły do wszystkich tych odnóg, do tak zwanych negatywnych definicji, które mamy na temat siebie i swojego życia i wszystkiego, co się w nim przejawia, żeby umieć z nich skorzystać, żeby ścieżki naszego życia nie były drastyczne, tylko żeby wszystkie wyzwania, które stają przed nami, były tym rozwiązywaniem zadań, tak jak się rozwiązuje rebus, a nie wychodzeniem z czarnych dołów, z których wychodzimy ubłoceni po pas po szyję. Więc każda z Was się już ubłociła wystarczająco. Nie wiem, czy macie podobne zdanie.
<laughs> Pewnie.
Tak, to jak jeden mąż, to możemy powiedzieć. Tak, myślę, że tak. Każda z nas się usmarowała już brudem swojego życia wiele razy wystarczająco. Każda z Was sobie już ubrudziła ręce różnymi strasznymi rzeczami wystarczająco. Każda z Was już dostała w tyłek też wystarczająco. Zgadzamy się w tym temacie? Czy ktoś jeszcze potrzebuje?
Chyba już starczy.
Chyba już starczy, tak myślę. Może gdybyśmy były szesnastkami dzisiaj, to mogłybyśmy polemizować, ale nie jesteśmy. Mniej więcej średnia naszego wieku mówi o tym, że tematy do eksplorowania w naszym życiu zostały przed nami odkryte. Jeżeli malutkie dzieci rodzą się i umierają po 3, 4 miesiącach, żyją kilka dni. Ja mam brata, który żył 3 dni. Zrobił robotę, naprawdę zrobił robotę. Wszedł do rodziny, zbudował swój temat, dotknął swojego tematu i odszedł. Jego pojawienie się przekonfigurowało całą moją rodzinę. I on zrobił swoją robotę, więc mamy trochę więcej niż 3 dni, mamy trochę więcej niż 16 lat, więc tematy, które eksplorujemy w tym życiu, zostały przed nami już odkryte. Natomiast dlaczego my z nich nie korzystamy tak, jak moglibyśmy korzystać? Dlatego, że mamy negatywne definicje na temat zdarzeń, które wciąż się w naszym życiu przeplatają. Jeżeli zmienimy perspektywę, dotrzemy przede wszystkim do tego, jakie tematy eksplorujemy w tym wcieleniu i jakie związane są z tymi tematami definicje, które obróciliśmy przeciwko sobie, zamiast z nich skorzystać, żeby w rzeczywistości kontrastu korzystać ze wszystkich dobrodziejstw wszechświata, żeby życie było łatwiejsze i żebyśmy my mogły wnieść na tą ziemię to, co tutaj przynosimy. Jeżeli pójdziemy w tę stronę, to zupełnie inne zdarzenia będą musiały zagościć na waszych ścieżkach. Będą musiały. Dlatego, że jeżeli będziecie gotowe naprawdę rozpakować swoją paczkę, to ona będzie wymagała pewnych zmian. Niektóre z was będą musiały doświadczyć finansowej zmiany na lepsze. Jeżeli pozwolicie waszej paczce się rozpakować, niektóre z was, powtarzam, bardzo dobra wiadomość, będą musiały doświadczyć poprawy finansowej. Dlatego, że niektóre z waszych rzeczy, które macie tu zrealizować, po prostu wymagają inwestycji. To jest strasznie proste. I teraz ludzie podchodzą do tego od dupy strony, dlatego że myślą, że najpierw muszą zdobyć finanse, żeby móc zrealizować swoją życiową misję. Natomiast finanse pojawią się tylko tam, gdzie będziemy w wibracji swojej życiowej misji, która bardzo często wymaga finansów, żeby się zrealizować. I to my, nie my będziemy musieli o nie zadbać. My będziemy musieli tylko wyruszyć w ich kierunku. Czy to jest jasne?
Głowa kręci się wam tak.
Tak.
<laughs> To znaczy, że bardzo byście chciały, żeby było jasne. To jest bardzo, bardzo dobrze jest obejrzeć sobie później swoje reakcje. Tak. <laughs> Tak, to jest bardzo jasne. To jest nasz gest od dzisiaj na następne 4 dni. Więc ja jestem tego zdania. Jeżeli moje życie jest warte życia, przeżycia, a musi być warte przeżycia, bo tu jestem, tak jak każda z was. Kreacja sama w sobie, czy egzystencja sama w sobie, która jest nieustającą kreacją, nie doprowadziłaby do powstania, do narodzin, do manifestowania się czegoś, co nie jest jej potrzebne. To jest bardzo ważne przekonanie. Rzadko kto je ma. Ja bardzo często powtarzam sobie, jeżeli ja żyję i nawet patrząc w lustro dzisiaj, bluzgam na siebie, bo coś mi się nie podoba i nie podoba mi się w moich finansach, i nie podoba mi się w moich związkach, i nie podoba mi się tam, i tam, i tam, i tam, to wolę sobie przypomnieć o tym, że jeżeli istnieję z całym błotem mojego życia, jeżeli jednak istnieje, to znaczy, że moje istnienie jest potrzebne, bo egzystencja, Bóg, wszechświat, jakkolwiek to nazwiemy, nie tworzy rzeczy, które nie są potrzebne. To jest bazowe przekonanie, które nie pozwoli wam zejść do więzienia samosądu. I każda informacja, którą wprowadzicie do swojego świata, która będzie prawdziwa, która będzie zgodna z prawdami wszechświata, będzie poruszać energię w waszym życiu, nawet w trudnych bardzo i w bardzo zastałych schematach waszego życia. Będzie rozburzać i zmieniać pewne struktury. Więc powiem jeszcze raz. Jeżeli dzisiaj patrzysz na siebie i masz do siebie jakąś pretensję, i masz do siebie jakiś żal, i masz do siebie jakieś ale, to wprowadź komunikat, który sprawi, że wpłynie do twojego życia jakiś silny strumień, który rozburzy te struktury. Jednym z takich komunikatów jest to zdanie. Jeżeli żyję, to znaczy, że jestem częścią, istotną częścią egzystencji jako takiej. Egzystencji, którą ludzie nazywają wszechświatem, Bogiem, wszystkim, co jest, wielkim duchem, jakkolwiek.
Więc to jest taka informacja z jednej strony górnolotna, z drugiej strony jest tak prawdziwa, że musi przynajmniej na chwilę otworzyć bramę i zmieść ze swojej drogi niepotrzebne, błędne, negatywne definicje. I czasami wystarczy moment, bo to mogą być 2, 3, 4 sekundy, ale te 2, 3, 4 sekundy mogą dokonać ogromnej zmiany, ponieważ w tych 2, 3, 4 sekundach możemy dostać download informacji, co mamy zrobić, jak zadziałać, dokąd iść, czym się zająć i czasami to przekierowanie jest kluczową zmianą biegu ścieżki życia. Więc wprowadzanie danych, które są zgodne, wibracyjnie zgodne z tym, czym my jesteśmy jako istota, otwiera bramę, czasami na chwilę, ale ta chwila może być kluczową chwilą. Tak jak śmierć. Ludzie mówią, co tam ważna jest chwila? Umiera się w jednej chwili. To jest chwila, to jest sekunda, może nawet mniej.
Ułamek sekundy.
Bardzo kluczowa chwila. Ułamek sekundy. Każda z was ma godzinę daty swojego urodzenia. Babki stękają po 24 godziny, ale ten moment wyskoczenia na świat to jest chwila. To jest bardzo ważna chwila. I wszystko jest taką bardzo ważną chwilą, dlatego nie umniejszajmy wartości chwili. I teraz ludzie się zadręczają swoją przyszłością, bo mówią tak, Boże, zanim ja to zmienię, to minie 1000 lat. Nie. Zmienisz to, kiedy w jednej chwili zwrócisz się w kierunku tego czegoś, gdzie chcesz pójść. W tej chwili dokonujesz zmiany. Pytanie, jak długo chcesz być w tym euforycznym stanie, który towarzyszy ci, kiedy dokonujesz tej zmiany. Dlatego czasami warto jest robić to wiele razy i niektórzy znowu osądzają się tam. Tyle razy zaczynałem. Nigdy nie zaczynamy tego samego wiele razy. Zawsze zaczynamy wiele razy coś innego. Za każdym razem zaczynamy jakąś kolejną podróż, być może w tym samym kierunku. Wasze cele, wasze pragnienia, wasze marzenia, w ich stronę wyruszyliście wiele razy, ale idziecie cały czas w tamtą stronę, więc czy to jest wiele podróży, czy jedna? Czy są to wielorakie podróże, które i tak wszystkich nas zaprowadzą w jedno miejsce? Więc zadręczanie się tym, że nie jesteśmy jeszcze u celu, jest bezsensem. Jest absolutnym bezsensem. Proces jest celem. Życie na ziemi jest procesem. Byłoby idiotyczne eliminować proces z procesu.
Nie da się wyeliminować procesu z procesu. Życie jest procesem. Życie na ziemi jest ciągłą zmianą. Wystarczy popatrzeć na ciało, nie trzeba daleko szukać. Jak coś zatrzymuje się w ciele, to idziemy na tamtą stronę. Natomiast ponieważ póki oddychamy, póki jest oddech, póki jest przepływ, to jesteśmy tutaj, to znaczy, że jesteśmy w nieustającym procesie. Więc dlaczego na Boga, dlaczego tak bardzo osądzamy proces wychodzenia z błota do światła? Dlaczego tak bardzo to osądzamy, że długo trwa, że za wolno, że nie tak jak trzeba, że po drodze kłody pod nogami, że po drodze przeszkody? Z jakiego powodu? To jest po prostu proces. Wszystko jest tu procesem, bo życie jest procesem. Więc nie da się wyjąć procesu z procesu, ponieważ każdy proces w procesie jest częścią procesu.